Siema, w kolejnym odcinku Gothica trójeczki.
Dobrze ci radzę.
No i bez zbędnego gadania zaczynamy, kontynuujemy sobie tak naprawdę zwiedzanie Montery.
Poczekam i popatrzę.
Zagadamy z Bradleyem.
A, nowy człowiek.
Lepiej nie zgadza.
Przybywasz w samą porę.
Co tu robisz?
Ej, co ja powiedzieć?
Nadzoruję niewolników, ale w tych fatalnych warunkach to żadna frajda, wierz mi.
Ta sama stara sztuka.
Ciągle coś się dzieje.
Jasne, czemu nie?
Mamy problemy z zaopatrzeniem, niewolnicy uciekają, sam nie wiem co jeszcze. W cholerę z tym wszystkim.
Ciebie to nie obchodzi.
Chcę tylko trochę spokoju.
Mnie to nie przeszkadza.
Co sądzisz o Mariku?
Hmm, czy ja wiem? Nie znam go za dobrze, ale uważam, że wie, co robi.
Nie wierzę w ani jedno słowo.
Potrzebujesz pomocy?
Te wygłodzone postacie niczym się od siebie nie różnią.
Rozumiesz?
Przestałem się w tym łapać. Przyjrzyj się chłopcom trochę bliżej i powiedz mi, kogo trzeba zmienić.
Znajdę ci niewolnika.
Dobrze, ale
Okej, dostaliśmy kolejnego questa. O, świetnie, Bradley wychodzi. Zapiszę sobie grę. Zapiszemy grę. No i spróbujemy sobie ukraść mu listę pewną. Sprawdźmy, czy coś będzie podejrzewał. Okej, nic się nie skapnął.
Wszystko w rękach Beliara.
Świetnie. Tak więc idziemy dalej. Idziemy do, na wykopaliska. Pogadać z niewolnikami.
O, rany! Zapracowuję się tu na śmierć. Mam nadzieję, że niedługo ktoś mnie zmieni.
Co byś powiedział na krótką przerwę?
Człowieku, oddam ci wszystko, jeśli tylko mnie stąd wydostaniesz.
Dobrze. A co masz?
Znalazłem tu ten artefakt. Dziwny puchar. O, oddam ci go.
Hmm, mówisz, że znalazłeś puchar. A może to ognisty puchar?
A skąd mam wiedzieć? Nie znam się na tym, koleś.
Możesz sobie zrobić przerwę. Idź do zagrody.
Dziękuję, przyjaciel.
Zaczekaj. Chyba o czymś...
A, miłego dnia.
Okej, zdobyliśmy ognisty puchar. Jeszcze pogadamy z Osko.
Kiedy wreszcie przybędzie pomoc? Ja tu oszaleję.
Co mi dasz, jeśli cię stąd zabiorę?
Ależ ja nic nie mam. Cóż mogę ci dać?
Opowiedz mi o swoim nadzorcy, Bradley'u.
Bradley załatwia tu własne podłe interesy. Każdy niewolnik chce się wyrwać na farmę, nikt nie chce tu pracować. Bradley ma listę. Jeśli jesteś na jej początku, na jakiś czas idziesz na farmę. Ten przeklęty wieprz każe nam płacić za przesunięcie się na górę listy.
Rozumiem. To twój szczęśliwy dzień. Możesz iść do zagrody.
Dziękuję, przyjacielu. Nie wytrzymałbym tu zbyt długo.
Okej. Tak więc śmigamy na farmę. Zamienić się... Zamienić tych niewolników na... Znaczy, idziemy na farmę tak naprawdę po to, żeby zabrać... Ym, zabrać stamtąd ludzi na wykopaliska.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
Okej, już jesteśmy.
Naprawdę myślisz, że...
Najpierw pogadamy sobie z Denisem, chyba tak się nazywał.
Jak ma być, tak będzie.
Tak, Denis.
Najpierw mała przerwa.
Co o tym myślisz, mistrzu areny?
To twoja zagroda?
Jestem tu szefem, jeśli ci o to chodzi. Pilnuję, żeby w zagrodzie wszystko działało jak należy.
Szukam pracy.
Świetnie, mam coś dla ciebie. Moi ludzie są zbyt głupi, aby się tym zająć. Ostatnio w okolicy pojawiło się stado wygłodniałych wilków. Zakradają się nocą do zagrody i pożerają zwierzęta. Sporo bym zapłacił, gdybyś się ich dla mnie pozbył.
Zajmę się wilkami.
Jeszcze jedno. Te bestie są cholernie sprytne. Muszą się gdzieś ukrywać za dnia.
Tak będzie.
Nie złapiesz ich na otwartej przestrzeni. Pewnie siedzą w jakiejś jaskini w pobliżu Montery.
To tylko wilki. Zaufaj mi. Znajdę je.
Mam taką nadzieję.
Okej, mamy kolejne. Kolejnego questa z wilkami, którego zaraz też wykonamy.
Nie zamierzasz mnie chyba wysłać z powrotem do miasta. Zapomnij, zostaję tu na farmie.
Kto w końcu się sparzy,
Lepiej już sobie idź.
Praca na farmie wcale nie jest taka zła. Szczególnie jak sobie pomyślę o tych biedakach na wykopaliskach.
Mam nadzieję, że sprawa sama się załatwi.
Aha, najpierw będziemy musieli pogadać z Bradleyem, żeby móc ich zmienić.
Jak ma być, tak będzie.
Ale spokojnie, to może najpierw zajmiemy się tymi wilkami. No okej, tak więc chodźmy tędy.
Ym, gdzie ja jestem teraz? Muszę się jeszcze przejść troszkę tędy. Tu chyba był ten... Nie, tu byli ci buntownicy. Tu są buntownicy. Na razie z nimi nie chcę gadać. Ale chwilę, coś tu widziałem.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
<gasps> Paczki z bronią. Przydadzą się. Tam był ten gościu, który, który jest taki leniwy i chciał się wymigać od pracy. Zagadamy z nim sobie. I jeszcze raz. Najpierw weźmiemy jeszcze ziele.
Hej, ty! Co się tak skrada?
Marik poleciał ci po wypłacie.
Wiedziałem, że zapamiętam.
Okej. Kolejny quest zrobiony. Idziemy teraz po te wilki. Hmm, jeszcze ścierwojady. A chodź, ty też. Dobra, biorę mięsko. Później będę musiał to wszystko przypalić sobie. Czy przypalić, ugotować. Usmażyć raczej. Hmm. Jeszcze dzik. Dziki są fajne. Takie fajne. Dobra, tu są te wilki. Wypiję sobie jeszcze tylko miksturkę i na wszelki wypadek zapiszę grę. Okej. Tak więc mogę się już brać za wilki. Chyba że... Dobra, mam bełty. Świetnie. Świetnie, na, na dwa bełty schodzą. Idzie kolejny. Nie trafiłem, świetnie. Troszkę ucieknę. Tak przy okazji yy, w tej jaskini znajduje się też miecz Wenzela. Dobra, byle trafić. Okej. Fuck. Nie trafiłem znowu. Okej, znowu troszkę uciekniemy. Dobra, to kończymy to już mieczem. No i po nich. To chyba były wszystkie, które tam były. Zaraz sprawdzimy. No i chyba wszystkie. Okej. Tu zabiłem jednego. Wyciągnę kuszę jednak.
No tu nic nie ma. No, jeszcze są, ale najpierw przeszukam kufer. A dopiero teraz wezmę się za wilki. Okej, pięknie. Jeszcze trzy. Cztery. Niedobrze. Jeszcze nie trafiłem. Uciekniemy znowu sobie. Dobra. Jeden padł. Jeszcze trzy. Okej, znowu uciekamy. One są jednak dosyć silne.
Jak?
Jak, jak? Ajaj, dobra. Dokończymy to mieczem. Zabłąkany wilk. Dobra. Ile ich tu jeszcze? Chyba jeszcze jeden został. Czy to już wszystkie? Nie, to to już wszystkie były. Świetnie. Bierzemy wszystko, co mamy. No i tutaj jest właśnie miecz Wenzela.
Za ciężkie.
Tego nie otworzymy, ale miecz Wenzela jest chyba lepszy od tego. sześćdziesiąt obrażeń, a ten ma osiemdziesiąt. Tak więc na razie będziemy z tym chodzić. A przy okazji, jak będziemy w Cape Dun, to mu oddamy. Na razie będziemy z niego korzystać. Dobra, przydałoby się i oj, jednak jeszcze był jeden. Gin. Dobra. Ym, przydałoby się jeszcze pójść do tego Domenika. Pójdziemy sobie. Odebrać tą daninę dla Marika. Mm, tylko tu będzie mały problem, bo tu jest obozowisko bandytów. Ale z tego co pamiętam mamy przemianę w dzika. Mamy przemianę w dzika. Ciach. No to nie jest taki zwykły dzik. Dobra, po prostu przebiegniemy przez ten obóz.
Nie wierzę w słowo.
Tu, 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 tu. O, już do mnie biegną, no nie. Ale on ma mało życia. Nie, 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 nie. Byle nie zginąć. Dobra, uciekam.
Ja ci pokażę!
Dobra. Jest spoko. Udało nam się uciec.
Ani kroku dalej.
Dobra, wypijemy sobie miksturkę. I gadamy z nim.
Widziałem się z przywódcą najemników w Monterze.
Doprawdy, no, najwyższy czas.
Wciąż czeka na daninę z tej farmy. Masz mi natychmiast oddać złoto, albo przybędzie tu osobiście i rozprawi.
Yy, dobra, dobra, proszę.
Okej. Czy ty masz bełty? Masz bełty. Wezmę sobie bełty, wezmę odtrutkę, wytrychy i zapłacę ci bronią. Nie, to za dużo. W takim razie to nie wiem co jeszcze może. Dobra, resztę dołożę. Okej. No i wracamy z powrotem do Montery. Pójdziemy jeszcze do tych buntowników i powiemy, że pozbyliśmy się tego Torana. Chyba tak się nazywał. Że zapiszę lepiej, bo niebezpieczny jest ten obóz. I przydałoby się go w sumie wybić, ale to jeszcze nie teraz.
Więc jednak cię dorwałem. Łeb ci urwę.
Dobra. Sprintujemy.
Dam ci popalić.
W sumie lepiej było przebiec nie zamieniając się w dzika.
Ani kroku dalej.
Czy tego rozpruwacza, czy jak się tam nazywa. Szkoda, że nie mamy tego teleportu. Przydałby się. Będziemy musieli go znaleźć, a nie pamiętam gdzie jest. Okej, w takim razie teraz idziemy do buntowników i jeszcze do Denisa powiedzieć, że rozprawiliśmy się z wilkami. I będziemy musieli jeszcze zagadać z Bradleyem oczywiście. Powiedzieć mu, że wysłaliśmy, że wysłaliśmy niewolników na farmę. On wtedy da nam pozwolenie, da nam pozwolenie na przyprowadzenie z farmy gości.
Dobra. Gdzie był Otis?
Za króla!
Bardzoś odważny.
Co masz na myśli?
Długo nie pożyjesz z takim nastawieniem, nie przy tych wszystkich okupujących ten obszar orkach.
I tak można nas, buntowników, rozpoznać z daleka. Powinieneś traktować nas z większym szacunkiem. Inaczej skończysz jak ci pustynni kupcy.
O jakich to kupcach mówisz?
Jeśli podążysz drogą na zachód, to będziesz mógł zobaczyć pozostałości ich towarów. Okradliśmy ich i przepędziliśmy.
Gdzie oni teraz są?
<laughs> Pognali aż do Montery. Lepiej, żeby tam zostali.
Co tu robisz?
Czekam na informację od naszego człowieka z Montery.
Waszego człowieka?
Mamy szpiega wśród najemników. Miał dać nam znać, kiedy nadejdzie właściwy moment na rozpoczęcie rewolucji.
Chcę się do was przyłączyć.
Udowodnij to. Od kilku dni jeden z tych durnych najemników kręci się przy... Utrudnia nam wzajem. Niech sobie pójdzie.
Okradliście pustynnych kupców?
I to jak? Zanim jednak zaczniesz kombinować, wszystko zabraliśmy już do Okary.
A gdzie jest wasze miejsce spotkań?
Na wzgórzu, na południe od Montery. Stoi tam stara, zrujnowana wieża.
Powiedz mi coś więcej o Okarze.
Szybko się o niej dowiesz.
Opowiesz mi więcej o waszym szpiegu wśród najemników?
Myślisz, że jak mnie nie zabiłeś, to od razu ci... Z... To byłoby zbyt...
Okej. Wracamy do Montery. Którędy byłoby najszybciej? Tędy. A w sumie ten... Zapomniałem, że najpierw na farmę, dobra.
Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają.
Aha, jeszcze do Denisa, do Denisa.
Wątpię, czy masz rację. Wątpię, czy masz rację.
Nic wielkiego się raczej
Zająłem się wilkami.
Więc mogę się już przestać martwić?
Na to wygląda.
Nareszcie trochę spokoju. Dobra robota. Oto twoja nagroda.
Robi się coraz gorzej.
Okej. Zagadamy jeszcze z tymi buntownikami, bo są tu jeszcze drudzy. Właśnie tutaj.
Nie jesteś może przypadkiem jednym z najemników, co?
Co?
Pewnie nie. Inaczej już byś mnie zabił, prawda?
A kto ma wam dać sygnał do ataku?
Mamy w Monterze szpiega. Da nam znać, kiedy nadejdzie właściwy moment.
Kim jest wasz szpieg?
<laughs> Nie wiem, pomóż nam z tymi krowami, a powiem ci jak...
Kim jesteś?
Nazywam się Mason. Jestem buntownikiem. Zagroda jest otoczona przez moich ludzi. Czekamy tylko na sygnał do ataku.
Otoczona? O czym ty mówisz?
My, buntownicy, jesteśmy wszędzie. Nawet jeśli nas akurat nie widać. Kontrolujemy całą dolinę.
No, no. Co wy szykujecie u diabła?
Najpierw zajmiemy się zwierzętami. <laughs> Zobaczysz, będzie zabawa.
Jakie zwierzęta chcecie zabić?
Tłuste krówska w zagrodzie. Jak najemnicy nie...
Rozumiem. Zajmę się krowami z zag...
<laughs> Co? Naprawdę? Zobaczysz. Najemnicy szybko się poddadzą, jak tylko zabijemy te zwierzęta.
To się okaże. A co ze świniami?
Świnie nie są takie ważne. Nie dają mleka.
Rozumiem. Zupełny z ciebie wariat, wiesz?
Jeśli wydaje ci się, że łatwo jest zabić tyle krów, te sukinsyny pilnują ich lepiej niż własnych mieszkańców.
No cóż.
Okej. Czy oni nie mają przypadkiem... Właśnie. Paczkę z bronią, tylko...
Ej, ty! Co się tak skradasz?
Jak ją podnieść? Okej, jeszcze to.
Zajmij się swoimi sprawami.
No, w porządku.
Skradasz się jak jakiś złodziej.
Eee, uff. Będziemy musieli zabić te krowy, ale to już zrobimy w następnym odcinku.
Żartujesz sobie.
Na razie będę się z wami żegnał. Do następnego. Cześć!
Nic wielkiego się raczej nie